Niektórzy zastanawiają, co ja, co ja robię, czemu nic nie nagrywam na kanał. E, posłucham akcji dyplomowej.
Powinien przemiennik odbiorem na siedem metrów. W Zabrzu to jest około sto kilometrów mam do niego, także e, tak to wygląda. Ja nadaję do przemiennika mocą dziesięć watów. E, to tak nic dodać, nic ująć. Oczywiście e, za chwilę wyjdziemy na przemienniku e, na Paweł, na tym, nie na Pawełku, a na Skrzycznym. Także zapraszamy S R dziewięć S K.
Akcja dyplomowa.
Także e, tam to będzie wyglądało fajnie. E, mikrofon e, na finał do Ciebie, Paweł, S P dziewięć P K W, S P dziewięć G H.
S P dziewięć G H, S P dziewięć P K W. No to dziękuję, Henryku, postaram się być na Skrzyżnych, choć wiem, że z tą anteną tam dobić się na te Skrzyżne jest trochę kłopot, ale miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie po dobrej myśli. Dziękuję za punkty, siedemdziesiąt trzy w takim razie, do następnej łączności, czyli być może jeszcze dzisiaj. S P dziewięć G H, S P dziewięć P K W.
Pokój i dobro. Wita przemiennik na Kotkowej Górze, Stefan Roman dziewięć, Paweł.
Stefan Paweł dziewięć, Ksawery Urszula.
No i tak sobie siedzę i podsłuchuję i nadsłuchuję. Będzie ten mint, obiecuję, że w końcu będzie. No, chyba się drugie hobby zaczęło bardziej uaktywniać. Pozdro, papa, cześć.